I po lewej stronie zespół Zachęta, natomiast po prawej znany już nam z pierwszej edycji zespół Splendor Szczecin. Byli bardzo blisko w pierwszej edycji, żeby przejść do fazy pucharowej, ale zabrakło trochę szczęścia w tym momencie. Zespół Splendor Szczecin bez ważnego zawodnika, ale o tym za chwilę, bez ważnego zawodnika Marka Konackiego, który pojechał w podróż poślubną i nie zobaczymy go w tym momencie na boisku, ale jego zmiennicy będą go godnie zastępować, to dobrze o tym wiemy. Natomiast po lewej stronie zespół Zachęta, nieznany jeszcze, dołączył do drugiej edycji, także jeszcze nic nie możemy o nim powiedzieć, za chwilę wszystko się okaże. Też w zespole Zachęta, z tego co wiemy, małe braki w ostatnim momencie, ale przyjechał zespół, który na pewno będzie walczył o najwyższe cele. Do skrzydła do zawodnika, czy świetne zgranie z pierwszej piłki. Musiał się podać, ale na spokojnie wybicie do przodu. Ależ bramkarz wysoko, ciekawa sprawa, tak się gra na boiskach sześciosobowych, bardzo często to ryzyko jest, ale jeżeli stracą bramkę, jeżeli stracą piłkę, to można naprawdę zdobyć szybko bramkę, ale do tego też trzeba techniki, żeby uderzyć za połowy precyzyjnie do bramki. Więc na pewno ryzyko się zmniejsza. Bramkarz Splendoru Szczecin, ale już spokojnie i bardzo dynamicznie, bardzo zmieniają szybko pozycję, to się podoba. Do skrzydła, zawodnik numer 45.
Co? Nie, bo podałem im to. Nie. Powiedziałem im, żeby później pisać.
Rzut rożny dla zespołu Zachęta. To są gospodarze tak naprawdę, można powiedzieć, tego meczu. Szybkie zmiany pozycji, dużo walki, coraz szybsze tempo tego spotkania. Bramkarz trochę wysunięty, ale ciekawe, czyżby ten bramkarz miał już styczność z graniem na pozycji innej niż prezentuje. Także mamy ciekawe ustawienie 6 na 5. Przynajmniej w polu.
Już od rana?
Mocne uderzenie. Uderzenie tym razem nieskuteczne.
Widać, bramkarz doskonale rozumie się z bramkarzem, bramkarz Zachęty. I granie nogami nie jest mu obce, dlatego czują się pewnie. Daleko, miękko i dokładnie bramkarz Splendoru, ale tym razem nic się nie urodziło z tej sytuacji. Ach, daleka piłka.
Co?
I świetnie to granie teraz. Tak można powiedzieć, z piętką nie mieliśmy pierwszą ciekawą sytuację dla zespołu Zachęta. Ale Splendor nie podaje się, dalekie wybicie. A, mogło zaskoczyć bramkarza. Zważając na fakt, że ten bramkarz naprawdę wysoko gra. Będą musieli uważać na takie strzały za połowy. Podanie do skrzydła, do zawodnika z numerem 7. Chciał się obrócić, ale jest już na swojej pozycji. Zawodnik Splendoru Szczecin. I teraz jest szansa! I z pół woleja. Nic nie było od bramki. Od bramki zaczyna Splendor Szczecin. Bramkarz, który w pierwszej edycji bardzo dużo ratował, miał świetną dyspozycję, zobaczymy jak będzie w tej pozycji, ale teraz przejdźmy do spotkania, podanie do środka, minięcie, jest szansa na strzelenie bramki, ale niewiele brakło i znowu świetna obrona. Ale dalej środek i nie ma. Coraz większe emocje, coraz więcej szans stwarzają zawodnicy Zachęty.
Podgłos. No tak. Dobra.
Widać, że technika jest na pierwszym miejscu i to jest styl Zachęty, dużo piłek, dużo zmian pozycji. I ten bramkarz zaskakująco wysoko, który pomaga i dalekie uderzenie. Wychodzi nam na gwiazdę tego meczu. Najwięcej uwagi skupiam na tym zawodniku. I dalekie, miękkie podanie do skrzydła. Świetnie gra nogami bramkarz Splendoru. Już któryś raz dokładnie mierzone podanie. Teraz tak jakby trochę brakło zawodników do gry, mniej ruchu. I będzie ręka. Będzie ręka i rozpoczną zawodnicy Splendoru. Bardzo blisko zawodnik z numerem 45. Pan arbiter prosi o odsunięcie się.
Strzał. Strzał, który nie mógł zagrozić tym razem bramce Zachęty. I ruszają zawodnicy Zachęty. Strzał i znowu nogami świetnie broni bramkarz. Ile razy on już uratował zespół. Wydaje się, że więcej sytuacji w tym spotkaniu nie wydaje się, tylko to jest pewne dla Zachęty. Bardzo wysoko teraz pressing. Skutkuje odebranie piłki błędami zespołu Splendoru. Do środka, odsunięcie, przesunięcie, strzał i obrona. Obrona pewnie, a i faul, tak jest. Zablokowany przez skrzypce. I rozpoczną od tyłu zawodnicy Splendoru, którzy będą szukać okazji górnymi podaniami. To jest ich styl dzisiaj, bardzo daleka piłka, jest szansa! A mogą to zaskoczyć. Ale nie tym razem. I do środka. Ale świetne minięcie, jest odsłonięte skrzydło, tak jest, do numer 16. Czy opanuje, opanował i będzie rzut rożny. Nie mam numeru, także nie mogę tu już ten.
Co?
I spokojnie od tyłu. Bramkarz, będzie uderzenie nieskuteczne.
To zbiormy za tam plecy, jak będzie, żeby dał numerki.
Co? To, Splendor nie ma.
Nie, ten drugi.
Aha, chodzi o Zachętę.
Zachęta.
No ale nie mam już tego, wiesz?
W ogóle? Nawet na tył? Z tyłu?
Nie będę w stanie wracać tak, więc niech tak jest, jak jest. Nie wszystkim mogę niestety. Dużo, dużo ruchu, zmiany pozycji od lewej do prawej. Ach, ciekawi mnie ten zespół, naprawdę wyglądają na bardzo dobrze przygotowanych. Bramkarz, który rozgrywa bardzo dobrze nogami, robi tą przewagę, ale teraz była szansa. No to będzie ryzyko na pewno. I pierwsze uderzenie.
Ale mówię o finał, będziemy dzisiaj jeszcze grali, tak? Jakbyśmy wyszli.
Dalekie wybicie. Prawie skuteczne i teraz jest szansa na zdobycie pierwszej bramki. Jest zagranie do skrzydła, ale nie tym razem. Nic nie było i rozpocznie Splendor. Czy przyspieszą, czy będą próbowali jednak od własnego pola, ale jest spokojnie oczywiście. Nie potrzeba emocji, to jest dopiero pierwszy mecz.
Kurwa, tu będzie grubsza jadka chyba.
I na spokojnie z bramkarzem. I daleko znowu dokładnie. Ile razy już mówiłem o tych dokładnych podaniach, to jest atut. Na pewno do skrzydła podanie, wrzutka i gol! Tak jest! 1-0, Splendor Szczecin! I od razu zmiany, świeża krew wchodzi na boisko. Tak jest, to o czym mówiłem. Styl, który przypomina Zachęta, jest fantastyczny na Orlika, ale grozi wielkim ryzykiem kontry i muszą się z tym liczyć zawodnicy. Na pewno teraz będą rozdrażnieni, będą chcieli wyjść wyżej. I czuję dużo walki i coraz więcej emocji. Podanie do skrzydła nieskuteczne. Zagranie wyżej i będzie szansa na wyjście bramkarz. Ale walka. Walka i arbiter na pewno pogodzili się, uśmiechnęli. I właśnie o to chodzi.
Pocałowali.
Pocałowali i o to chodzi. I od razu atmosfera się poprawiła, ale teraz zawodnik z numerem 33 do skrzydła. Nie zrozumieli się, trochę brak komunikacji. Jednak ktoś tam jeszcze był, tak jest. Jeszcze uciekł nam na róg zawodnik z numerem 13. I on przyjął tą piłkę. Daleka piłka, ależ mocne uderzenie, czyżby chciał zaskoczyć bramkarza?
Coś nie pamiętasz? Coś nie
I znowu wysoko wychodzą zawodnicy Zachęty. Na pewno dobrze znają to boisko i jest to atut, dlatego pozwalają sobie na takie poczynania do lewej flanki. I po skrzydle do kogo, ale przerwaniec zawodnika z numerem 8, Oskara. I czy bramkarz znowu pokusi się o strzał? Jest świetny strzał, ale bramkarz znowu robi swoje. Jest świetne dogranie do zawodnika z numerem 13, do środka zgranie. Ależ wybicie!
Podejdę. Co? Tak.